Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Miałem takiego profesora, który, nie miałem tak rozpocząć tego kazania, ale miałem takiego profesora, który na swoim wykładzie zasypiał. Święty Paweł, jak głosił y, Słowo Boże, to ludzie spadali z okien, bo zasypiali, ale jeszcze mi się nie zdarzyło, że ktoś usnął przed, zanim zacząłem głosić. Taki uśmiech może warto też, żeby położyć gdzieś, to wtedy będzie lepiej. E, taki żart na początek, może nie na miejscu, ale myślę, że on jest taki przyjemny. Dla mnie przynajmniej tak trochę daje mi takie y, większe pole do tego, żeby się uspokoić, żeby podejść do siebie trochę z większym dystansem. Pierwsza rzecz, którą dzisiaj chcę powiedzieć ze względu na pierwsze czytanie i Ewangelię, to są, no w ogóle chcę podjąć takich trzech tematów, które uważam, że są bardzo ważne, a o których się bardzo mało mówi w Kościele, a myślę, że one dotykają większość osób wierzących. Pierwszy to jest uczucia. Zobaczcie, że zarówno w Księdze Królewskiej i w tym opowiadaniu o Elizeuszu i, i o tym wodzu wojska króla Aramu, czyli Naamanie, jak i w Ewangelii pojawia się jedno takie mocne uczucie, czyli gniew. Takie uczucie, które Był taki profesor Kożuchowski na Uniwersytecie Lubelskim, Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Mówił, że to są takie uczucia, które są nieprzyjemne, niekochane. Są takie uczucia, których za bardzo nie lubimy przeżywać. Gniew jest jednym z takich uczuć, z takich uczuć, które nie lubimy przeżywać, a uważam i myślę, że to jest bardzo ważna intuicja, która podąża za świętym Janem od Krzyża, że Pan Bóg istnieje w tym świecie na trzy sposoby. W sensie jest w tym świecie obecny na trzy sposoby. I święty Jan od Krzyża powiada, że Pan Bóg jest przede wszystkim obecny na tym, na tym świecie poprzez istotę. Wszystkie stworzenia, wszystko to, co stworzył, podtrzymuje w istnieniu, jest poprzez istotę obecny we wszystkim, co na tym świecie jest. Także w człowieku, zwierzętach, w roślinach. Wszystko, co na tym świecie jest, jest jakby zapieczętowane Jego obecnością poprzez to, że jest w nich obecny przez istotę. Pierwsza obecność Pana Boga na tym świecie, według tłumaczenia świętego Jana od Krzyża, wielkiego mistyka, którego warto czytać. Druga, drugi, drugie miejsce, sposób obecności Pana Boga na tym świecie to jest przez łaskę. I tutaj przez łaskę jest tylko obecny w człowieku. Tylko człowiek jest zdolny do tego, żeby przyjąć łaskę i z Panem Bogiem w tej łasce żyć. No, łaska uświęcająca, którą otrzymujemy na Chrzcie Świętym, później możemy ją y, dzięki spowiedzi y, odświeżać, czy jakkolwiek to inaczej nazwiemy. Poprzez łaskę Pan Bóg przebywa w nas. Natomiast jest trzeci sposób, i to święty Jan od Krzyża podaje, to to, że przez uczucia duchowe. Tak jakoś się dzieje, że uczucia zazwyczaj są przez nas ignorowane. Nie wiem dlaczego mamy taką jakąś dziwną pokusę do tego, żeby mówić, że rozum jest jakiś, jakoś ważniejszy od uczuć. I jakoś tak zbytnio nie ufamy swoim uczuciom i to jest błąd. I myślę, że obecne czasy nam bardzo mocno y, o tym pokazują, o, mówią, że ludzie, którzy nie słuchają swoich uczuć, mają zazwyczaj jakiś problem. W sensie z tego, że nie mam kontaktu ze swoimi uczuciami, jakieś problemy się pojawiają, natomiast mocno zakorzeniona w nauce Kościoła, Kościoła, w nauce też Jezusa i Pisma Świętego, jest to, że uczucia mogą pomagać wierze. Że obecność Pana Boga może być także przez uczucia. Dzisiaj jest jedno to uczucie, które się pojawia. Zobaczcie, że Naaman, który przyszedł do proroka Eliasza, dobrze? Eliasza? Tak, Eliasza, który przyszedł do proroka Eliasza, no, pełen gniewu zwrócił się i chciał odejść, dlatego, się dowie- że dowiedział się, że prorok nie będzie nad nim dokonywał żadnych cudów i czarów. On się rozgniewał. I podobnie jest w tej Ewangelii i w rozmowie z ludźmi, którą z, którą, z której inicjatywy wyszedł Pan Jezus, kiedy mówi swoje nauczanie właśnie między innymi powołując się na historię Naamana, ale też z tej wdowy z Sarepty Sydońskiej, ludzie wpadli w gniew. I ten gniew stał się taką przyczyną, źle przeżyty, przeżyte uczucie stało się przyczyną do tego, że odrzuca się Pana Boga i Jego działanie. Uczucie można przeżyć dobrze albo źle, ale ważne jest to, że tak jak wczoraj na jednej z mszy, czy na drugiej powiedziałem, że uczucie nie podlega ocenie moralnej. Co warto przy tym powiedzieć, że kiedy przychodzimy do spowiedzi, zasadniczo nie spowiadamy się z uczuć. Dlaczego? Dlatego, że grzech, który popełniamy, musi być popełniony świadomie i dobrowolnie. Tak się nauczyliśmy na, ka- na katechezie. Usłyszeliśmy, że świadomie i dobrowolnie trzeba popełnić grzech, żeby on był grzechem. Jest tak, że uczuć nie da się zaplanować. Chcielibyśmy się czuć jakoś za piętnaście albo za dwa dni, za piętnaście minut albo za dwa dni. Nie da się tego zaplanować. Uczucia przychodzą. Nie, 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 nie mamy pełnej kontroli nad uczuciami. Mamy o tyle, w jaki sposób będziemy je przeżywali, w jaki sposób będziemy je interpretowali, w jaki sposób będziemy je rozumieli i w jaki sposób będziemy je przeżywali. Natomiast samo uczucie, samo w sobie nie jest ani dobre, ani złe. Mało tego, jeszcze powiem więcej, chociaż wiem, że każdy z nas jest przyzwyczajony do, do tego i dzisiaj myśmy też to zrobili, że żałujemy za grzechy, które są myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem, prawda? I mu, ja powiem wam więcej, myśli nie są grzechem. Co zrobimy z myślami, jest grzechem. Ale sama myśl, która do mnie przychodzi, nie jesteśmy w stanie też do końca nad nią zapanować. Nie jestem w stanie, żeby wejść w taką neurotyczność swoją i ciągle tak panować nad tym wszystkim, co pojawia się w mojej głowie. Nie da się tego zrobić. I dlatego pod tym względem moje myśli niekoniecznie muszą być grzeszne. Co ja zrobię z tym, czy ja będę je pielęgnował i tak dalej, i tak dalej, to już jest moja decyzja. Ale kiedy one przychodzą, nie są moją decyzją. I podobnie uczucia. Ale uczucia mogą stać się albo pomocą do tego, żeby zbliżyć się do Pana Boga, albo mogą stać się takim momentem, kiedy ja się zacietrzewię i podejmę decyzję i odejdę pełen gniewu. I odejdę. Dopiero odejście od proroka, bo tak zamierzał dzisiaj ten Naaman, rozgniewał się i chciał odejść, bo myślał, że to, co prorok od niego żąda, czyli pójście do Jordanu i obmycie się siedem razy, takie paradoksalna rzecz, przecież on racjonalnie może sobie wytłumaczyć, przecież można zrobić to w tym kraju, gdzie ja jestem, mogłem to zrobić w lepszych wodach, czystszych i tak dalej. A on mi każe zrobić rzecz absurdalną.
Za chwilę będę przechodził, co za tym wszystkim się dzieje, jeszcze głębiej, ale na tym trzeba się też zatrzymać i pomyśleć o uczuciach, które przeżywamy. Uczucia mogą być wielką pomocą do tego, żeby się, jak się z nimi zaprzyjaźnię i dobrze je przeżyję, żeby zbliżyć się do Pana Boga. I warto pielęgnować przeżywanie uczuć. Czasami warto wręcz w Wielkim Poście zrobić sobie takie... Yy, Takie fajne ćwiczenie, zamiast jakichś świetnych pomysłów na odstawienie cukru i różnych innych słodyczy, zaprzyjaźnić się ze swoimi uczuciami i zacząć z nimi żyć i dać im przestrzeń do tego, żeby pielęgnować relacje z Panem Bogiem. W jaki sposób to zrobić? Pewien jeden mistrz duchowy, zresztą mój spowiednik swojego czasu, mówił o uczuciach, że one są takimi aniołami. Weźmy sobie jakieś takie drastyczne uczucie, chociażby mm, wstyd. Nie lubimy czuć się wstydliwie, nie? To wprawia w nas zakłopotanie, nie? Kiedy ktoś na przykład odsłoni pewną prawdę o nas, którą my nie chcemy, żeby ona wychodziła na zewnątrz, czujemy wstyd. I co się wtedy pojawia? Na naszej twarzy maluje się kolor czerwony. Jedziemy samochodem, jedziemy samochodem, inna sytuacja, pojawia się na ulicy znak czerwony. Co on oznacza? Oznacza to, że powinniśmy się zatrzymać. Kiedy wychodzimy w rozmowie do drugiego człowieka i on pokazuje nam czerwony znak na swojej twarzy, to oznacza, że on nam mówi stop. I ten mój mistrz duchowy, który właśnie w ten sposób podchodził do uczuć, mówił, że ten znak stop jest jak anioł stróż. Ten anioł stróż chce mnie ustrzec przed tym, że ktoś przekracza moje granice. I chce wejść w sferę, która jest dla mnie intymna. I on wtedy je narusza. I ja mówię wtedy stop. I dobre przeżycie wstydu to nie jest załamanie się, ucieknięcie i nie wiadomo w jaki sposób to przeżywanie inne, tylko dobre przeżycie jest to, żeby zobaczyć, co ten anioł stróż chce uchronić we mnie. Że daje mi taką reakcję i mówię stop dla tego człowieka, przekraczasz moją granicę. I wtedy warto się zaprzyjaźnić z tym aniołem stróżem i zobaczyć, co on chce mi. Anioł ma taką fajną funkcję w Piśmie Świętym, że anioł jest zwiastunem. On chce, on ma takie zadanie, że Pan Bóg go posyła, żeby nam coś zwiastować, żeby przekazać nam jakąś informację. I warto z tym aniołem wstydu, chociażby wstydu, zazdrości, złości, agresji, gniewu i tak dalej, i tak dalej, poczucia samotności, obcości, nie, inności, warto z nim porozmawiać, co Pan Bóg chce przekazać. Anioł ma jeszcze jedną taką cechę, że jeżeli nie przekaże tego, co Pan Bóg mu każe, on nie odejdzie. I takie uczucie może we mnie dryfować nawet latami. Ono może się objawiać, przy, przychodzić w różnych sytuacjach, dlatego warto się z nim zaprzyjaźnić i szybko go nie oddalać, bo on nie odejdzie. Anioł ma taką zasadę, że jak nie spełni swojego posłannictwa, to on nie odejdzie.
Ale takie uczucie, na przykład jakiejś żarliwości, gorliwości. Zobaczcie, że Pan Jezus wielokrotnie też przeżywa różne uczucia. W Piśmie Świętym wczoraj mieliśmy gniew. Gniew Pana Jezusa, kiedy wszedł do świątyni, mówiliśmy sobie o tym, powodował to, że On chciał uchronić kogoś od jakiegoś zła. I podobnie z agresją przeżywaną przeze mnie, może być ona dobrze przeżyta właśnie wtedy, kiedy ona będzie taką siłą napędową do budowania więzi. To jest pierwsza rzecz, o której bardzo chciałem powiedzieć, dlatego że można zatrzymać się na pewnych uczuciach, chociażby w taki sposób, który teraz właśnie będę przedstawiał, jaki miał Naaman. Naaman miał takie podejście, że jak on przyjdzie do proroka Eliasza, Eliasza, to Eliasz machnie nad nim jakąś różdżką i wydarzy się w jego życiu cud. Że tam nie wiadomo, co ten prorok takiego zrobi nad nim. Zresztą on sam mówi, nie? Że, że przy, przyjdzie, jak to było? O tak, na pewno wyjdzie, stanie, następnie wezwie imienia Pana Boga, poruszy ręką nad miejscem chorym i odejmie mi trąd. Zobaczcie, że to jest taka sytuacja bardzo częsta wśród ludzi wierzących, także we mnie wielokrotnie ona się pojawiała, czyli postawa takie, taka magiczno, takiej magiczności, że wiara bardzo często nam się myli z magią i chcemy od Pana Boga jakoś, jakoś wymusić na, na Nim, żeby On spełniał nam różnego rodzaju cuda, cudeńka. Zobaczcie, że wiara nie ma nic sobie z magiczności, chociaż powiem wam taką historyjkę, zresztą nie wiem, czy wiecie, skąd się wzięło powiedzenie hokus pokus. Nie wiecie. Z mszy świętej. Jeżeli ktoś z mszy świętej, ksiądz robi hokus pokus. Dlaczego? Dlatego, że jak może ktoś jeszcze pamięta, ale na pewno każdy wie, że do jakiegoś czasu, do Soboru Watykańskiego drugiego, msza święta była sprawowana tyłem do ludzi i była sprawowana bez mikrofonów oczywiście, w języku łacińskim. Podczas mszy świętej niekoniecznie wszyscy uczestniczyli w mszy świętej, tylko odprawiali różnego rodzaju nabożeństwa. Do dzisiaj możemy zauważyć niektóre starsze osoby, które odmawiają różaniec podczas mszy świętej i nie uczestniczą czynnie. Zobaczcie, że tak kiedyś właśnie wyglądała msza święta, że była niezrozumiała dla wiernych i ksiądz był odwrócony do ołtarza, przodem do tabernakulum, odprawiał Najświętszą Eucharystię i w pewnym momencie ministrant dzwonił dzwonkami. Uwaga, wtedy trzeba było się skupić, uklęknąć i ksiądz mówił słowa przeistoczenia po łacinie. Hoc est enim corpus meum. Jeżeli nie było mikrofonu, I ludzie słyszeli, dlatego że była też duża przestrzeń od ołtarza do ławek, to ludzie słyszeli pojedyncze tylko jakieś tam y, zwroty. I usłyszeli hokus pokus. Ksiądz robi jakiś hokus pokus, nagle był chleb i wino, trochę wody i nagle tutaj mówią, że tu jest Pan Jezus. I to hokus pokus jest takim symbolem dla mnie takim bardzo wyraźnym, że bardzo często my mamy sobie taką pokusę wystawiania Pana Boga na próbę. Odmówię, nie wiem, tą, jak to się nazywa, że tak często się odmawia różaniec codziennie przez ileś tam dni. Jakie to jest nabożeństwo? Pompejanka. O właśnie, Pompejanka. Jak się odmówię Pompejankę, to Pan Bóg mi, nie wiem, odmieni mój los, z wróbla zrobi kaczkę albo co innego, nie? I ludzie bardzo często lubią dziewięć piątków miesiąca dzięki temu, że to spełnię skrupulatnie, a nie daj Boże, jak nie spełnię jednego miesiąca i pójdę w czwartek do spowiedzi, a nie w piątek, to już Pan Bóg mi oczywiście nie spełni. Bardzo często ludzie lubią podchodzić do wiary, naszej wiary w sposób magiczny. Psychologia mówi, że sposób magiczny, podchodzenie do religii w sposób, w sposób magiczny to jest czwarty do szóstego roku życia. Czyli zobaczmy, że bardzo często w nas się pojawia i wkrada w nasze serce taka postawa, która nie jest postawą dzieciństwa, jakiejś ufności Panu Bogu, tylko jest postawą infantylną, która wystawia Pana Boga na próbę. Słuchaj, Panie Boże, daję Ci te pięćdziesiąt czy ileś tam dni odmawiania różańca w modlitwie pompejańskiej, a Ty mi spełnisz ten cud. To nie oznacza, że Pan Bóg nie spełnia cudów. Tylko to oznacza, że my bardzo często do Niego podchodzimy w sposób taki magiczny, że chcemy w jakiś sposób zaszantażować Go swoimi albo wystawić na próbę, a jeżeli On tego nie spełnia, to my się na to obrażamy. A obrażamy się na Pana Boga. On nie spełnia mojej prośby, przecież ja byłem uczynny i tak dalej, i tak dalej. No to ja się teraz od Ciebie odwrócę. Wiele, wielu ludzi przez taką postawę takiego dziecięctwa, infantylności odchodzi od Pana Boga. Albo pozostaje w takiej, w takiej wierze, która nijak się ma do wiary i zaufania. I to jest trzeci temat, który chcę, o który, który chcę poruszyć, a mianowicie to, co Pan Jezus na samym, na samym początku tej Ewangelii powiedział, że w kraju, w którym jestem, nikt mi nie uwierzy. Nie? Dokładnie w tych słowach, kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, czyli miejsca jego rodzinnego. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Dlaczego? Dlatego, że nikt mu nie uwierzy. Przecież my ciebie znamy.
My bardzo często po iluś latach obcowania z Panem Bogiem podchodzimy właśnie w taki sposób, że my już niekoniecznie wierzymy i potrafimy zaufać, zawierzyć Panu Bogu, tylko zostajemy na tym poziomie tej magiczności. Zobaczcie, że te trzy rzeczy bardzo mocno się ze sobą wiążą. Nie pozostajemy na tym poziomie magiczności, spoufalamy się z Panem Bogiem, dlatego że wiemy, że już się przyzwyczailiśmy do tego, że niekoniecznie robi nam tak, jak my chcemy, nie układa nam życia tak, jak my sobie wyobraziliśmy to. I jestem spoufalony z Panem Bogiem i Pan Bóg już do nas, to nie chodzi tylko o Nazaret, tylko chodzi o nas wierzących. My jesteśmy takimi Nazaret, ludźmi z Nazaretu. My już Jemu nie ufamy. Może sobie mówić. Kolejna Ewangelia słuchana na mszy świętej. Nie? Kolejne kazanie. Mamy sposób do tego, żeby słuchać Jego słów, nauczyć się od Niego, możemy z Nim przebywać. Nie? Zobaczcie, że tutaj też objawia się coś, co jest cudowne. Zobaczcie, że to nie jest tak, że Pan Bóg, chociażby spoglądając na przejście przez Morze Czerwone, nie? Przejście przez Morze Czerwone wydarzyło się, tylko cudowność i nadzwyczajność tego wydarzenia nie polega na tym, że oni przeszli suchą stopą po dnie, tylko że oni to zrobili dzięki Panu Bogu. Że to, co jest cudowne w tym wydarzeniu, to to, że ręka boska była nad nimi. Jeżeli dla nas, ludzi wierzących, nie będzie o wiele ważniejsze to, że Pan Bóg jest z nami, tylko dla nas cudem będzie jakieś zjawisko nadzwyczajne i ktoś będzie po- chciał pozostawać na poziomie nie, tego, że wróbel zamieni się w wiewiórkę, a nie będzie dla mnie cudowna obecność Pana Boga, no to jest, to jeszcze ma bardzo daleką drogę wierze. To zostaje na tym poziomie znowu, wiecie, szósta, szósty rok życia. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że rzadko się porusza takie tematy w Kościele. Rzadko się porusza takie tematy w Kościele, wręcz przeciwnie, lubi się prowokować ludzi do właśnie takiej cudowności, bo myśli się, że taką atrakcyjnością, że Pan Jezus wyskoczy nagle za tabernakulum, to nie wiem, albo pojadę do jakiegoś miejsca cudownego, to może jeszcze ludzi zatrzyma się w Kościele. Że ktoś przyjedzie, jakiś człowiek, który mówi nadzwyczajnymi językami, położy na mnie ręce, to jest o wiele bardziej atrakcyjne, aniżeli te proste siedem znaków, o których dzisiaj mówi też pierwsze czytanie. Nie wiem, czy zauważyliście to. Pierwsze czytanie mówi o tym, że ten Naaman ma pójść do wód i obmyć się siedem razy. Te siedem razy w Kościele jest interpretowane jak, jako siedem sakramentów. Prostych rzeczy, które nie mają nic w sobie nadzwyczajności. Co to jest te siedem rzeczy? Polo, polanie wodą dziecka, główki dziecka. Przyjście na Eucharystię, gdzie jest kawałek chleba, trochę wina i trochę wody.
Nie ma tutaj wiele atrakcyjności. Bierzmowanie, zesłanie Ducha Świętego. My mówimy o zesłaniu Ducha Świętego, nie? A biskup tylko namaszcza jakimś olejem, oliwą z oliwek, no, oliwą z oliwek zmieszaną z mirrą. Nic wielkiego, tam nie ma, nie ma jakichś cudów, nie, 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 Pan Jezus nie wyskakuje, nie ma żadnego surprise, nie, nie, nic się takiego wielkiego nie dzieje. Ale za tymi siedmioma obmyciami, nie, tym takim symbolem tych prostych znaków tej Eucharystii stoi obecność Pana Boga i ona jest cudowna. I ona sama w sobie jest cudowna. Tylko trzeba zaufania. I to zaufanie prowadzi do tego, co też dzisiaj nie usłyszeliśmy o tym, ale Pan Jezus mówi o tej wdowie Sarepty Sydońskiej. Ta historia to była wtedy, tak szybko wam opowiem, kiedy w, w tym miejscu, gdzie ona mieszkała, panował, panował głód ze względu na suszę. W sensie tutaj słyszeliśmy, że niebo było zamknięte. To niebo zamknięte to chodziło o to, że przez trzy lata i sześć miesięcy w ogóle nie padał deszcz. Czyli ziemia nie wydawała owoców. I ta kobieta była przekonana o tym, że już umrze. Ona już nie miała jedzenia. I wiedziała, że tego nie pozyska, tym bardziej, że była wdową, nie była chroniona przez, przez jakiegoś człowieka, nie miała mężczyzny, który zarobi i tak dalej, i tak dalej. Ona wiedziała, że ma ostatni swój posiłek i wtedy przyszedł, a nie, tutaj pomyliłem proroków, tutaj jest Eliasz. I wtedy przyszedł prorok Eliasz do niej i zażądał od niej, daj mi to twoje ostatnie jedzenie. A to, co ona robiła w tym czasie, kiedy Eliasz do niej przyszedł, to brała dwa drewna i oj, święty Augustyn, ojcowie Kościoła do tego podchodzą, że te dwa drewna to później jakby była zapowiedź śmierci Pana Jezusa, czyli dwóch y, kawałków belek krzyża. Czyli ona była już przygotowana jakby na ukrzyżowanie, jakby była takim symbolem Pana Jezusa, który idzie na śmierć i ona też była przygotowana, że wzięła dwa drewienka, które miała spożytkować na to, żeby upiec ten kawałek chleba, nazwijmy to chlebem, który miał być właśnie dla niej ostatnim pożywieniem. Ona była przygotowana na śmierć. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że chrześcijaństwo jest drogą. Chrześcijaństwo jest drogą. Drogą, na której, którą mamy się uczyć przez całe życie. I drogą, która nas prowadzi przez takie momenty, które będą chwalebne i radosne, które będą pełne cierpienia, ale też pełne światła. My to rozważamy, nie? Ten różaniec nasz, jedna z najpiękniejszych modlitw kontemplacyjnych Kościoła, ma nas nauczyć tego, że przez tajemnice te, które wziął na siebie Pan Jezus, te tajemnice radosne i chwalebne, te, które mają wiele w sobie cierpienia, boleści, ale też yy, i światła mamy przeżywać na sposób wiary. Że to wiara ma nam je pomóc przeżywać. Że jesteśmy ludźmi wierzącymi, to oznacza, że jesteśmy ludźmi mocno stąpającymi po tym świecie. Nie jesteśmy ludźmi, którzy uciekają w jakąś magiczność i szukają cudów, cudeńków, nie, które mają z wiary jakoś tam wynikać, tylko jesteśmy ludźmi, którzy uczą się żyć poprzez to, co jest bolesne, cierpiące, ale też to, co jest pełne chwały. Jesteśmy ludźmi wierzącymi, czyli twardo stępujący, stąpającymi po tej ziemi. I to jest w ogóle niesamowite w naszej wierze, że ona nas nie popycha w jakieś dziwne rejony. I tego trzeba się strzec. Dlatego o tych rzeczach takich, myślę, że bardziej niebezpiecznych, aniżeli nie wiadomo jakie rzeczy, które niektórzy głoszą na temat diabła i tak dalej, mogą wynikać ze względu na naszą wiarę. Czyli to, że będę jakoś wiarę pojmował na sposób magiczny, czy to, że będę prowokował Pana Boga do różnych rzeczy. Myślę, że taka nauka to jest kolejny krok w naszych rekolekcjach na... Zachęcam do tego, żeby wszyscy pozostali. Nie będzie długa druga nauka dla małżeństw. To będzie o małżeństwie, też o rodzinie, w ogóle o dzieciach, wychowywaniu. Z perspektywy wiary chciałbym jeszcze to trochę kontynuować. Bardzo Wam dziękuję. Przejdźmy do modlitwy powszechnej. Zanieśmy do Pana Boga wszystkie nasze prośby. Boże Ojcze, polecamy Tobie Kościół Święty na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za Ojca Świętego i Jego pielgrzymkę, która się dzisiaj zakończyła. O dobre owoce Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich tych ludzi, którzy zostali skrzywdzeni przez nas, ludzi Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nasze rodziny, za dzieci, za wszystkich tych, którzy są nam bliscy, za naszych przyjaciół i nieprzyjaciół. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych, którzy najbardziej potrzebują naszej modlitwy. Za chorych, za cierpiących, za tych, którzy się źle mają, za samotnych, pogrążonych w depresji.